No, witejcie, moji roztōmili. Muszã powiedzieć tak, je take powiedzynie, sōm rzeczy nieuchronne, take jak śmierć i podatki. Śmierć tyż może być zło, abo cołkiym dość tego. A podatki tyż. Podatki muszōm być, bo państwo musi z czegoś żyć, ale podatki niy mogōm być take, kere zabijajōm państwo i ôbywateli. A z tego, co sie teroz dowiedzioł, to w Polsce na skutek ciągłego podnoszenia podatków i coraz to nowych chcōm doprowadzić do, jakby to powiedzieć, do kōmpletnyj pauperyzacji społeczeństwa, bo im sie niy podobo, że sie bogacymy, że mōmy nieruchōmości, że mōmy majōntki i tak dalij, i tak dalij. I chcōm wprowadzić podatek katastralny. Podatek katastralny przede wszystkim mŏ to do siebie, że jak je za wysoki, to doprowadza nawet do bezdōmności ludzi majyntnych. Bo powiym wōm, je take miejsce na naszyj ziymi, kaj podatek katastralny brany ôd niewielki, jako niewielki procynt nieruchōmości doprowadził ludzi do bezdōmności. Bo wyobraźcie sobie, że w jakimś Pcimiu wielkim powstaje ośrodek badawczy, kaj ludzie zarabiajōm dziesiōntki milionōw rocznie. No i co? No i chcōm tam kupić sobie nieruchōmość. Więc nieruchōmości idōm w gōra, a cena nieruchōmości zależy ôd lokalizacji. I lokalizacji, i tylko lokalizacji. Więc mieli tam swoje mieszkania, dōmki. No i wartość tych nieruchōmości rosła w tympie astronomicznym. No a państwo wyliczało ta wartość szacunkowo i pozbierało im majōntki, sprzedając część tym nowym, którzy tam byli, a część po prostu stoi puste, bo nikogo na te nieruchōmości po prostu nie stać. No, państwo tam je zadowolōne, bo dostało duży procent. I teraz jak tego uniknąć, żeby podatek katastralny nie stoł sie podatkiym wywłaszczeniowym? No można. Można. Pierwsze, nie wprowadzać tego w wysokości trzech procent od wartości, ale maksimum jeden procent od wartości. Jak można jeszcze to zrobić? No zrobić to, że to nie będzie podatek tylko do pewnej grupy, bo to zawsze prowadzi do nieszczęścia, tak jak w Związku Radzieckim rozkułaczano Społeczeństwo to w części tego Związku Radzieckiego nawet doprowadziło do głodu, umierania ludzi z głodu, było to na Ukrainie na przykład za czasów Związku Radzieckiego. No albo tak jak w P R L-u walczano, zwalczano prywatną inicjatywę, prywatny handel i to doprowadziło do totalnych, totalnego nieszczęścia i trzeba było wprowadzać stan wojenny, bo ludzie już mieli tego wszystkiego dość. A u nas chcą to też zrobić, że podatek katastralny chcą wprowadzić wysoki, bo trzy procent to jest wysoki, od drugiego, trzeciego czy czwartego mieszkania i coraz to więcej. Ale wyobraźcie sobie, że wtedy ten podatek musi być wysoki, bo to jest od małej grupy. A potem powiedzą, o, za mało tego jest, trzeba ta grupa rozszerzyć, nie od piątego mieszkania, a od trzeciego mieszkania, a potem od drugiego mieszkania, a jeszcze później od każdego mieszkania, od każdej nieruchomości. I trzy procent to jest pieronem dużo. I teraz jeszcze jak? Jak wyceniać? Jakby wyceniali nieruchomość od ceny jej zakupu, no, to jeszcze byłoby nie najgorzej. E, jakby od ceny, od jakiej się ktoś ubezpieczył ta nieruchomość, też by jeszcze szło przyjąć. Ale od ceny szacowanej, kaj państwo by miało, mogło szacować ho, ho, ho i jeszcze trochę i podwyższać te ceny w sposób sztuczny, tak jak to robi teraz i jak by to robiło przy podatku katastralnym, bo wzrost podatku katastralnego przede wszystkim spowodowałby wzrost kosztów najmu. Jakby to było tylko od mieszkań, a na przykład już nie od biur, no to mogłoby się okazać, że mieszkania przekształcano by na lokale użytkowe, które w pewnym momencie mogłyby być tańsze podatkowo od, powiedzmy sobie, mieszkań. Jeżeli wprowadzono by tylko od tak zwanych mieszkań, które są niewynajmowane, no to nagle zaczęliby wszyscy wynajmować mieszkania krótkoterminowo, yy, po prostu, żeby, żeby po prostu nie płacić tego podatku. I te wynajmy, wynajm mógłby być fikcyjny. Tak, mógłby być fikcyjny. I wiecie, jak to gadają, Polok potrafi wymigać się od tego i to dobrze, bo jakby nie, nie poradził się wymigać, to już nie w latach osiemdziesiątych Polska by padła, ino w siedemdziesiątych. A mogę powiedzieć, że ja te czasy przeżył.
I wiym, że manipulacja przi podatkach i wzroście podatkōw zawsze prowadzi do nieszczyńściŏ. Wydaje mi sie, że terŏzki podatki sōm i tak nadmierne, wiync wprowadzanie kolejnych to je zbrodnia na ôbywatelach. No i mōm nadzieja, że pan prezydynt w tym wypadku dotrzimie słowa, niy tak jak w wypadku przywilejōw dla miyszkańcōw kraju na wschōd ôd nas, którzy przyjeżdżajōm masowo i wykorzystujōm nasz budżet, nasz kraj i naszych, nasze, na, na, nasze wysiłki, tylko dotrzymie słowa, jakie doł w okresie wyborczym, jak go wybierali, że nie podwyższy podatku żadnego i żadnego nowego nie wprowadzi za swojej kadencji. Choć nie chce mi się wierzyć i mōm ograniczone zaufanie do pana prezydenta, jak i pozostałych politykōw, kerzy reskirujōm naszym ukochanym krajym. No to do juzaś, niych wōm sie darzi jako mie, abo jeszcze lepij, z Pōnbōczkiym.